Tydzień temu pokazał się pierwszy odcinek tej serii, który zrobił piękne wyświetlenia. Dziękuję bardzo za to. Żeby nie było, dzisiaj postanowiłem pokazać podobny zestaw, tylko z Intelem dla miłośników Intela. Z najnowszą i9.
Cześć, dzisiaj kolejny odcinek serii KOMPLETUJĘ PC za daną kwotę. Dzisiaj mam dla Was propozycję komputera z i9 13900K. Więc zaczynamy, omówimy sobie dokładnie. Kwota to 59 777 zł. Tak wyszło. Więc tutaj już jest troszeczkę taniej, bo inne ramy włożyłem. Tutaj są inne ramy już dane, takie bardziej ramy, które będą miały sens. 64 giga, ale to już o tym później przejdę. Tak, i dziewiątka. Tutaj najnowszy model. I tu już jest układem graficznym wzięte, bo to różnie bywa, czasami po prostu lepiej po prostu mieć. Różnica chyba 100 zł, więc tutaj przy tej cenie komputera warto dołożyć i warto brać z układem graficznym, bo zawsze ten procesor później będzie łatwiej gdzieś wykorzystać za parę lat w innym komputerze. Dobrze, i teraz tak, przejdźmy do parametrów tego. 32 wątki, 16 rdzeni, 8 rdzeni performance, rdzeni, 16 rdzeni tych pomocniczych, więc to jest rozbite. I jeszcze co chciałem powiedzieć, tutaj nawet do 5,8 Hz w trybie turbo ten procesor funkcjonuje i ma zużycie maksymalne, widzę, turbo 253 W w normalnej 125 W. Bardzo fajnie w porównaniu do AMD zacnie. I wsparcie dla dwóch platform, dla DDR4 i dla DDR5. Fajnie, sympatycznie. I tutaj kości ten proces obsługuje do 5600 MHz. Tak normalnie, wiadomo, można podkręcić, zobaczyć.
Więc tutaj oczywiście tu XPMP profil jest na tych kościach, więc tutaj nie ma z tym problemu. Można zawsze sobie nawet OC zrobić i myślę, że warto będzie, ale to przejdziemy dalej później do tego. Teraz płyta główna. Wybrana już porządna płyta, bo założenie jest takie, że stworzymy zestaw bezkompromisowy praktycznie. Ciekawa, bardzo porządna płyta z wejściami USB-C już mamy. Jeden do ładowania. 10-gigabitowy, 2,5 gigabitowe sieć, kabel, LAN. Wi-Fi już karta, tak jak ja mam w swojej płycie, mam podpiętą dla Bluetootha. Oczywiście celowanie. I co jest ciekawe, ta płyta właśnie dałem ten procesor, bo ma wejście HDMI, czyli tu możemy zamontować właśnie sam procesor, bez karty graficznej też korzystać. Więc to jest ciekawe i unikalne w tym budżecie płyt, bo praktycznie to już pomijają coś takiego te płyty przeważnie. Dobrze. To jak mam mówiono mniej więcej płytkę, tutaj oczywiście już o tych wejściach sobie każdy przeczyta. Zakres OC naprawdę mocny, więc będzie można pocisnąć te kości. Zobaczymy, jak to się udało w praktyce. 128 giga RAMu. Do RAMu zaraz przejdę dalej, omówię. Gniazda naprawdę zacne. Zobaczcie, ile tego wszystkiego tutaj jest. Spoko. To naprawdę nie ma co mamy, bo to jest porządna płyta, która już ma praktycznie wszystko, co jest możliwe. I teraz tak. Zobaczcie sobie. Momencik, ja tylko jeszcze przejdę tu do płytki, co chcę zobaczyć. I tutaj, żeby nie było, PCI razy 4 dyski 4050 obsługuje, więc tu nie ma problemu. I właśnie pamięci. Pamięci troszeczkę tańsze niż w poprzednim zestawie, osiągalne teraz CL36. Obecnie w x-komie takie są, chociaż to są skille, więc myślę, że tutaj potencjał jest na tuning na OC. Myślę, że do 30 może by się udało zejść. I właśnie przejdźmy do parametrów teraz tutaj. Cel 36, 36, 36, 96. Myślę, że zacnie.
Tak, ale to podejrzewam, że to już jest praca po tuningu, to jest ten IPM profil, więc było trzeba zobaczyć, jak to działa, jak to funkcjonuje, odpowiednio skonfigurować, już pobawić się. Tylko nie zawsze, czy to warto tuningować przy tak mocnym komputerze, czy na pewno nam będzie to potrzebne. Trzeba zastanowić się w ogóle, czy to jest opłacalne, tracić na to czas. I właśnie oni ma XPM, właśnie te mają profil, czyli pod Intela. Bo Expo mamy teraz pod nowe Ryzeny. I warto takie kości właśnie brać pod Ryzen, tak na marginesie. I tu będziemy mieli dwa zestawy po, tak, 4 kości po 16. Intel obsługują Quadro, więc tu nie powinno być problemu z tym. I myślę, <clears throat> 64 giga na początku będzie wystarczająco, to będzie sporo. To są nowe DDR5, więc tutaj też z dostępnością jest jak jest. Bez LEDów nie robimy choinki komputera. Praktycznie tutaj one są ładne. I co chciałem dalej? Dobrze, dyski. Dyski te same, tu nie będę się to, co były w poprzednim zestawie z AMD. Idziemy dalej. Chłodzenie to samo, bo najlepsze, myślę, że obecnie przy tych, co są dostępne na X-Komie, chociaż widz powiedział, że by było inne lepsze, chociaż jest niedostępne teraz, ciut lepsze jest od tego jeszcze wydajnościowo. I te kości też są wzięte naprawdę, myślę, że tutaj już będzie ten widz zadowolony. I chociaż wskazał model, gdzie jest 30, CL30, ale one nie są osiągalne tu w X-Komie, chociaż te przy podłubaniu myślę, że z timingu będzie można zejść. Czasami lepiej zejść z timingów niż herce podnosić, nawet zejść z tych 6000 Hz na przykład na 5000 Hz, ale lepsze timingi ustawić, więcej uzyskamy. I dobra, dalej. Karta graficzna, tak jak w poprzednim zestawie, wziąłem tą, bo to jest karta, która ona przy wielkości tych kart jest dużo mniejsza, kompaktowa, dwa sloty zajmuje i chłodnicę już mamy dodatkową, dobieram dobrą obudowę. Obudowa też nie powinna być problemem, żeby takie te dwie chłodnice 360 zamontować w takim komputerze. I tą możemy kartę sobie pionowo zamontować w komputerze. Ładnie ją wyeksponować. Dobrze. Kolejnym to jest obudowa. Ta sama porządna, konkretna obudowa, gdzie można dużo zamontować rzeczy, dużo kompatybilna jest właśnie. Też można pionowo tu zamontować kartę graficzną. I tutaj dwie chłodnice się zmieszczą, będzie można odpowiednio je zamontować w odpowiednich miejscach, żeby ten komputer miał dobrą wentylację. Do tego 5 wentylatorów dołączonych w zestawie.
Więc tutaj jest elegancko. I zasilacz. Wziąłem ten sam. Titanium. Tak, dlatego, że to jest porządny zasilacz. Przy tym myślę, że to ma sens, bo procesor troszeczkę weźmie, karta graficzna potrafi 450 W wziąć. Więc pamiętajcie, czym zasilacz mniej jest obciążony, tym dłużej nam posłuży też. Więc przy tej klasie komputera i oczywiście ciekły metal już. Jak szaleć, to szaleć. Dobrze, kochani. I teraz tak. To jest drugi zestaw, który wam proponuję. Następne, kolejne dwa odcinki będą mocne. Polecimy troszeczkę delikatnie w absurd. Troszeczkę na zasadzie, co ja takiego komputera za takie pieniądze nie złożę, za taką cenę? I trochę w zasadzie zastaw się, a postaw się. Więc to będą troszeczkę zestawy takie, ta seria zacznie trochę takiej pikanterii nabierać. Będą różne zestawy, będą normalne polecajki, będą troszeczkę absurdalne polecajki ze względu głównie na to, że nie to, że kupicie ten komputer i on będzie źle działał, funkcjonował, tylko po prostu to się nie opłaca. To po prostu mija się z celem zakup takiego komputera, więc... I chciałem wam jeszcze raz podziękować za wyświetlenia pod pierwszym odcinkiem. Naprawdę jest rewelacja. Aż na serduszko się robi ciepło. Fajnie, że wam to się dobrze ogląda. I tak mówię, że jeszcze raz, bo chyba we wstępie przed intro też dziękowałem, bo go troszeczkę wcześniej nagrałem. Szczery jest do bólu, ale mi chyba też o to chodzi, żeby być też z wami szczerym. Czasami warto, popłaca szczerość. Dobra, zostawcie łapę, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem konkretnie i też tu przy okazji wam za 7 nowych subskrypcji pod tym filmem. Dziękuję bardzo. Fajne komentarze, łapki są dosyć w porządku. Ja jestem tam zadowolony. I komentarz właśnie, jak mówimy o komentarzach, napisz jakiś komentarz, co ty sądzisz o takim komputerze, chociażby jakąś fajną emotę zostaw, to też jest komentarz, to też się liczy jako komentarz. Na razie, cześć, pa, widzimy się w tej serii za tydzień. Myślę, że się wyrobię. Zawsze w poniedziałki, może nie każdy, ale zawsze będzie ta seria. Pa, pa.